Jak mam tworzyć biznes, skoro nie mam pieniędzy, nie mam klientów? Rozpoczynaj od klienta. Ale jak to? Bez biura, bez pracowników, bez produktu? No tak, ale czemu? No bo nie stać się na biuro, pracowników i produkt jeszcze. Musisz skądś te środki wzią- wziąć. Dobra, mam oszczędności, pracowałem w Londynie, mam odłożone piętnaście tysięcy złotych. Dobra, pakujesz to do skarpety, rusz, nie ruszasz tego w ogóle. Czyli masz działać, masz działać tak w biznesie na początku, jakbyś w ogóle nie miał pieniędzy. Jeżeli masz, nie ruszaj. Zrób tak, żeby to klienci te pieniądze ci dali. Ale to bez sensu. To jest na maksa z sensem. Bo inwestujesz dopiero te pieniądze, które generujesz, ściągasz z rynku, a nie swoje ciężko zarobione w restauracji londyńskiej pieniądze.
Okej, nie jestem wielkim fanem pana Osmana, nawet powiedziałbym, że w ogóle nie jestem fanem pana Osmana za to, że sprzedaje cukierkową wiedzę często i taką totalnie braną ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast tu ma dużo racji. Nie w każdym modelu się to sprawdzi, bo jeśli chcesz wytworzyć produkt, zanim wytworzysz demo i M V P, to okej, możesz po prostu tych pieniędzy nie mieć, ale czasami musisz wytworzyć produkt, żeby go sprzedać klientom, więc musisz włożyć ten kapitał na początku. Niemniej w przypadku firm usługowych i wielu modeli biznesowych to, co mówi, ma sens.